Źródło miłości. Urokiem swym powalam cały mrok. Nie tylko przez rok, ale długie lata. Tego nauczył mnie tata, Ojciec Niebiański, z wyższego wymiaru, który w miłości nie ma umiaru i dąży do sprawiedliwości wśród całej ludności. On w moim sercu gości i chroni od wszelkich przykrości. Prowadzi mnie na scenie życia, gdzie żywa prawda jest do odkrycia. Działam z determinacją w życiu swoim, by żyło się lepiej siostrom i braciom moim, z uśmiechem i w sercu radością, na przekór wszelkim złościom.